Ja nie, nie chcę, żebyś za dużo zdradzał, ale powiedz, stało ci się coś jeszcze? I trzeba było zostawić Asconę i dopłacić pięć dych.
No, miałem całą zdartą twarz.
No, zdarła się maska, ale nie w samochodzie.
No.
Po prostu jest ryzyko, że, że auto pierdolnie z kogotyczce, tak?
No to jest dokładnie to, co się wydarzyło. <laughs> Miałeś jakieś pasy wyjęte, ci wyjął pas chociaż?
Ja chciałem...
Streczem do maski. Ojciec mówi tak, wskakuj na maskę, jedziemy. Fajnie by było, jakby mama wyszła i powiedziała, no cóż, taki mamy rytuał.
Już na tyle tego. Kupi nowy samochód za wszystkie oszczędności w naszym domu. Po prostu.
A w Oplu Asconie są poduszki powietrzne?
<laughs> Podejrzewam, że nie.
Czyli można powiedzieć, że po zakupie Opla to wasza rodzina nie miała już ani poduszki powietrznej, ani finansowej.
<laughs>